Całe życie człowiek się namiesza. A to żelatynę zagotować, a to herbatę zrobić, a to coś tam, coś tam i tak cały czas. Dobrze, można wyłączyć. Bo dzisiaj mamy dobry odcinek ogółem. Kiedy kręcimy?
A już zaczęliśmy.
Już? No to mnie przyłapaliście, bo już trochę tutaj szykuję. Tu jest pomidorowa, tutaj żelatyna się rozpuszcza, bo dzisiaj tematem przewodnim jest śmietana i śmietanka. Jaka jest różnica między śmietaną a śmietanką? Jak wykorzystać, jak ubić, jak nie zważyć? O tym wszystkim w kulinarnym geniuszu. Zaczynamy. Tirarira. Słońce, kupiłaś śmietanę do zupy?
Tak, jest w lodówce.
Ale tu jest tylko śmietanka.
No, kupiłam właśnie tą.
A wiesz, jaka jest różnica między śmietaną a śmietanką?
Nie.
No dobrze. To jej tłumaczę i wam wszystkim tłumaczę. Śmietanka, jak sama nazwa wskazuje, pieszczotliwie nazwana nieśmietaną, jest słodka. Nie patrzcie w lodówce, bo bałagan. Natomiast śmietana, niezależnie czy osiemnastka, czy dwunastka, jest śmietaną kwaszoną, ukwaszoną. Czyli mieliśmy śmietankę, dodaliśmy kultury bakteryjnej, ukwasiliśmy i tak powstała śmietana ze śmietanki. Czyli najpierw była śmietanka, a potem powstała śmietana. No i teraz co dalej? No ale co z tego, że tu są kultury bakteryjne, a tu ich nie ma? No jest, bo na przykład śmietankę możecie ubić na sztywno, a śmietany nie ubijecie, ponieważ jest już zakwaszona i białka się ściągnęły. I pokażę wam to na bardzo prostym przykładzie. Otworzę śmietanę i pokażę wam gęstość tej śmietany. Najpierw dwunastka. Jest gęsta, jest gęsta. Teraz osiemnastka. Uuu, zdecydowanie gęstsza. No jeszcze mogłaby być 22, ale ciężko jest osiągalna w sklepie i czasami zdarza się też śmietana 36. Więc jeżeli mamy śmietankę 30, śmietankę, nie śmietanę, czyli tą nieukwaszoną, to zobaczcie, ona jest po prostu płynna. Koniec, kropka. Pokażę wam, jak powstaje śmietana ze śmietanki. Otworzyłem przed wami śmietankę, która jest śmietanką 30%. Tu natomiast mam śmietankę 30%, ale UHT, czyli Ultra High Temperature. Co to znaczy i jaka jest różnica między czymś świeżym a UHT? I to jest w kartonie, to jest w innym opakowaniu, może być w szkle. O tym wszystkim dowiecie się pod tematem mleko. Serdecznie Was zapraszam do materiału. Wlewam sobie śmietankę, a zobaczcie, ona też jest płynna. O, i zawiera 30% tłuszczu. Czyli 70% poza tym to mamy białko. Dodatkowo mamy oczywiście wodę.
I teraz cały myk polega na tym, zobaczcie, płyn, płyn, jeszcze raz, płyn, płyn. Teraz dodam sok z cytryny. I ponownie wymieszam. Zobaczcie, co się dzieje. Z mojego płynu zrobił się, można powiedzieć, taki kisielobudyń. Jak zostawię jeszcze na jakieś 20-30 minut, to częściowo kwas w postaci soku z cytryny wysadzi mi delikatnie tak zwane się mówi frakcje białkowe, co spowoduje, że tłuszcz, który jest zawarty, razem z tym wszystkim zemulguje i powstaje tak zwana śmietana. No nie, bo śmietana to kultury bakteryjne. W ten sposób powstaje tak zwany creme fraiche, czyli nie jest to śmietana, ponieważ nie dajemy kultury bakteryjnych, mlekowych tak zwanych, tylko dodajemy sok z cytryny. Może być też odrobina octu jabłkowego, czegoś, co jest kwaśne przede wszystkim. Więc jest to taki produkt pośrodku, więc jak nie macie śmietany, zawsze możecie zrobić sobie tak zwany creme fraiche. Dlaczego fresh? No bo jest bardzo fresh. Jeden mały niuans odnośnie śmietanki. Czasami kupicie śmietankę 30-36, jedna będzie gęsta, będzie słodka, druga będzie też słodka, ale rzadka. Dlaczego tak jest? Trzeba obejrzeć opakowanie dobrze. I na przykład możecie zobaczyć, że na jednej z tych śmietan, na przykład tutaj jest napisane, że to jest produkt pasteryzowany, homogenizowany. A homogenizacja to jest rozbijanie cząsteczek tłuszczu na drobniejsze, równe cząsteczki. Dzięki temu właśnie powstaje taka ładna, gęsta struktura tej śmietanki. Tu natomiast do tej śmietany jest dodany karagen. Karagen jest to naturalny składnik, który jest pozyskiwany z wodorostów. I on jest stabilizatorem tej śmietanki. I co jest ciekawe, jeżeli nie chcecie zważyć zupy, to możecie zahartować śmietankę, ale możecie też użyć śmietanki. No właśnie, śmietanki, która zawiera właśnie karagen. I w ten sposób, jak mamy kwaśną zupę, taka jak tutaj pomidorówka, zobaczcie, hop, to śmiało mogę do niej wlać śmietankę z karagenem i nic się nie wydarzy. Po prostu wyjdzie mi piękna, kremowa zupa. Tada! A jeżeli wybierzecie tą, która jest tylko pasteryzowana i jest homogenizowana, warto by było dodatkowo ją zhartować, czyli po prostu wymieszać część tej śmietanki razem z gorącą zupą, żeby to zupę dodać do śmietanki, ocieplić tą śmietankę i dopiero dodać do reszty, w szczególności kwaśnych zup, takich jak pomidorowa czy ogórkowa. Zrozumiałe? No, taka zabielona pomidorówka. No ja to wolę taką normalną pomidorówkę i do tego kapka śmietany, bez mieszania. Ale wiem, że tutaj są, no właśnie, miłośnicy. Proszę bardzo, kto tam ma ochotę, śmiało. A to jest efekt końcowy. Jedna kamera operuje, a ja pokazuję. Czyli zobaczcie, jak zgęstniała nam śmietanka pod wpływem soku z cytryny.
No to jest pomidorowa, już wiecie jak ją zabielić. To teraz czas na przepis bita śmietana. A w zasadzie to śmietanka, bo już wiecie. Więc wlewam śmietankę do miski. I pierwsza rzecz, byle jej nie przebić. Bo przebicie to nic innego jak wytrącenie się tłuszczu, tłuszcz zaczyna się zbijać, oddziela się od tego wszystkiego woda, a czyli tak zwana już maślanka, no i mamy masło. A my nie chcemy masła, tylko bitej śmietany. W ogóle jak bita śmietana powstaje? Ano powstaje w taki sposób, że jak zaczynamy ją ubijać, to tłuszcz, który jest, wiąże się razem z białkami tak naprawdę, tworzą pod względem napięć powierzchniowych możliwość wchłaniania powietrza i utrzymuje to powietrze. Tylko że jak zostawimy śmietanę na dłużej, to ona zaczyna, no cóż, nie ma takiej siły to wiązanie, więc zaczyna wypuszczać to powietrze, a jednocześnie oddzielają się, no właśnie, tłuszcze od białka i zostaje woda, czyli ta właśnie maślanka, i ona też zaczyna wypływać i śmietana pada i puszcza wodę. Co tu zrobić, żeby tego nie było? Podbiję odrobinę śmietanę i wam powiem. Widzicie tą pianę? To właśnie o nią chodzi. To jest początek napowietrzania śmietanki.
One eternity later.
Śmietanka jest lekko podbita. Zresztą widzicie to. Dodaję w tej chwili cukier i dodaję tak zwany fix. Fix do bitej śmietany, czyli nic innego jak skrobia modyfikowana. Jurek, ale chemia do tego wszystkiego. Chwila, moment. Fix to jest nic innego jak skrobia modyfikowana. Ale modyfikowana? No, modyfikowana w takim sensie, że jest w pewien sposób obrobiona, najczęściej fizycznie, do tego, żeby absorbowała na przykład wodę. Jak zagrzejecie mąkę z wodą, to powstaje klej, wiąże wodę. No i właśnie o to chodzi tutaj. Ta skrobia modyfikowana została tak zmodyfikowana, żeby mogła związać wodę, ale na zimno. To teraz bijemy mocniej. Dzięki temu też zapobiegnie jednej rzeczy. Nie przebijemy śmietany, bo to wiązanie wody wzmacnia całą strukturę bitej śmietany.
Moments later.
Ostatnie składniki. Po pierwsze wanilia. Jak tu pachnie. To co robię, to sobie delikatnie ją miętoszę. I teraz delikatnie nakrawam czubkiem noża. O. I przeciągam sobie wzdłuż tej laski, delikatnie, żeby ją naciąć. Hop. Końcówką noża ściągam zawartość środka. Świeżuchna, dobra. I wrzucam do śmietany. To samo robię z drugiej strony. Całość mieszamy delikatnie rózgą już ręcznie. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. A jak pachnie.
Drugim składnikiem, żeby było wow, będą mrożone maliny. Tylko muszę je zmiażdżyć. Mieszam bitą śmietanę z pokruszonymi malinami i w ten sposób bardzo szybko wychłodzę śmietanę. Maliny powoli zaczną oddawać piękny różowy kolor do musu, który powstanie. Pamiętacie na początku, jak mnie złapaliście na gotowaniu żelatyny? No to właśnie teraz dodaję roztwór żelatyny do środka. Całość intensywnie mieszam. Et voilà. Zostawiam na 3 minutki. Gotowy mus przekładam do rękawa. Gotowy mus wkładamy do lodówki na 10-20 minut. W trakcie, gdy mus się wychładza, szybka mizeria, mój ulubiony przepis na mizerię. Ja nie mieszam nigdy ogórków ze śmietaną. Tylko na jednego ogórka długiego, niezależnie od długości, daję jedną łyżkę cukru, 1/3 łyżeczkę soli. I w ten sposób mam tutaj, popatrzcie, dwa ogórki. Cienko pokrojone, posolone, pocukrzone. Wszystko razem wymieszane, zostawione na 20 minut. Następnie biorę rękę i delikatnie dociskam te ogórki. Tak, żeby wyglądały, jakby były zza szklanki. O, cyk, super. I tak odciśnięte ogórki wykładam sobie do miseczki. Są lekko słodkie, lekko słone. I do tego nasz creme fraiche, ten gęsty, zrobiony ze słodkiej śmietanki. Ciach. Smak lata, smak wiosny, porą jesienno-zimową też może być, albo wczesno-wiosenną. Na samym końcu mus. Oh yeah. Ciach. Odrobina kruszonych malin i ładna miętka. Mus malinowy bardzo zdrowy. Śmietankowy, wyborowy. Podsumowanie. Śmietana i śmietanka. Śmietana kwaśna, śmietanka słodka. Śmietanka powyżej 30% śmiało się ubija, dlatego że zawartość tłuszczu powoduje, że trzyma w objętości powietrze i ładnie się ubije. Można też przebić. Żeby nie przebić, co można zrobić? Można dodać skrobię modyfikowaną, czyli tak zwany fix. Warto? Tak, warto. Jest to skrobia modyfikowana, ale na zimno, czyli zagęści nam produkt, utrzyma wodę i dłużej będziecie się cieszyć bitą śmietaną.
Śmietana zawsze jest kwaśna. Dodatek kultury bakteryjnych sprawia, że zakwasza to wszystko ładnie i powoduje, że gęstnieje nam śmietana. Jest jeszcze produkt pośrodku, jak obejrzycie ten materiał jeszcze raz, to pamiętajcie tak zwany creme fraiche. Jak go zrobić? Obejrzyjcie jeszcze raz materiał. I to są najważniejsze elementy z całości. Jeżeli coś pominąłem, to możecie podsumowanie zrobić sami. Serdeczności. Psst, zapomniałem. Hartować i nie hartować. Na opakowaniu jest napisane. Albo zawiera karagen, albo jest po prostu homogenizowana. Jak zawiera karagen, śmiało możecie dodawać ją bezpośrednio do zupy, na pewno się nie zważy. Jeżeli jest homogenizowana, czyli tłuszcz jest rozbity, o tym też wspominał w materiale, to wtedy warto ją zahartować. Jak? Obejrzyjcie po prostu jeszcze raz materiał. Serdeczności. Powodzenia. Trzymajcie się.